Już powoli. Wiesz, co by to było, nie? No dobra. Ty kiedyś to naszą górę przewrócicie. Ty mnie tu nie obrażaj od gekonów, kurwa. A ty już nie robisz, widzisz? Nie, bo ty taki gej z takim tym.
Kurwa mać. Tak to ja?
Jebany. Ja jest... Nie wierzysz, nie wierzysz, widzisz, to raz byłem poparzony. No to drugi raz byłem, tylko że od głowy.
No, został leżeć. Tam już nie ma nic.
Zadowolony jesteś.
Koza jak zwykle ujebany jak świnia, nie?
Kurwa,
Który najbardziej się interesuje?
Bo się wszystkie podobają.
Nie, ale...
Nudzi ci się?
Ładnie wygląda.
No tu masz i te, te, te brawy i ten?
Tak, to i to.
Mhm.
Ale masz kurwa dużą mordę teraz. <laughs> Bo ja lubię się przybliżać.
No też mnie tak przybliżył.
Irwin, Irwin kwapiś.
Lubi.
Ja pierdolę.
Ja pierw za...
Ej, no chcesz śmietanki?
Zadymę robią, kurwa, teraz.
Dobra jest do kawy. Nie depcz mi po śmietance, bo ja to do kawy kurwa będę dawał. Darkowi.
Masz tam torebkę, żeby to zgarnąć wszystko?
Zaraz to znajdę jakiś kurwa. Nie, tam. Tak będzie lepiej. Trochę ślisko jest, kurwa. Nie, dobra, dobra.
No machaj!
Co oni ci zrobili, koza? Chcesz śmietanki do kawy? Jest cała śmietanka.
Ja pierdolę, patologia.
Full service. Straszył.
Ze śmietanki do kawy.
Nie no, śmietanka się rozsypała nam.
Kozie na twarz.
Na całą budę akurat. A koza dostała całą torebką.
Tak, Przemek. W pierwszej kolejności to może to wejść na od pierwszej ręki, wiesz?
A ty co, z kamerą się zwierzą?
No.
Jakie kurwa?
Kozy kręcę.
No przecież jest koza.
Po prostu to jest wszystko ci, co są dzisiaj na budowie.
No. No nie, sorry, koza nostra.
Mhm.
Macie śmietankę do kawy, bo mogę wam dać
A to tu masz.
Sobie natrze.
trochę.
Tu masz to, pokaż no.